Moi kochani, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj tak troszeczkę na wesoło odpowiem na Wasze pytania z takich tematów osobistych. I takie podstawowe pytanie, które trafia do mnie już od wielu, wielu lat, to jest to, jak odkryła Pani swoją zdolność jasnowidzenia. Moi drodzy, na samym początku, w wieku tak trzech, czterech lat, e, rozpoczęły się takie pierwsze impulsy w moim życiu e, komunikacji z tym światem e, zwierzęcym i roślinnym dookoła mnie. I na zasadzie telepatii, na zasadzie takiego połączenia energetycznego. I to był taki pierwszy moment, gdy odczuwamy, że jesteśmy inni niż, e, niż inne osoby dookoła nas. Ale samą zdolność jasnowidzenia odkryłam z dzisiejszego punktu widzenia, bo wówczas jeszcze nie zdawałam sobie z tego sprawy, gdy miałam sześć albo siedem lat. W tej chwili nie powiem Wam dokładnie, musiałabym zapytać mojej mamy. I ujawniła się ona w bardzo takich dziwnych okolicznościach po raz pierwszy i była związana z przedmiotami latającymi. Moi drodzy, nasz dom rodzinny sąsiadował z domem rodzinnym mojego kuzyna. I pomiędzy działkami był płot, taki płot, um, znacie na pewno w Polsce, taki dosyć wysoki płot z siatki. I pewnej soboty mój kuzyn, który był ode mnie starszy i bardzo często żartował ze mnie i bawił się ze mną tak bardziej takich um, niezbyt delikatnych um, zabawach czy grach. Wówczas e, kopiąc ten dół do kanalizacji razem z moim wujkiem, widząc, że ja się bawię po drugiej stronie płotu, zawołał do mnie tak: Marysiu, Marysiu, łap łopatę. I ja w tym momencie podniosłam głowę do góry i widzę tą lecącą łopatę, moi drodzy. I w tym momencie ja wiedziałam, co się wydarzy dalej. I jak możecie sobie wyobrazić, również przy pomocy tych sił magicznych, wtedy się również to ujawniło, to wiara, ta bardzo silna wiara w coś, że coś się wydarzy. To jest taka podstawa rytuałów magicznych. I wówczas ja również, widząc tą łopatę, pomyślałam: Boże, ona na pewno mnie trafi. I dokładnie tak się stało, moi drodzy. Ta łopata mnie trafiła, wylądowałam na pogotowiu, szycie głowy i tym podobne, ale przeżyłam. Ku uciesze i ku nieszczęściu innych osób. <laughs> Ku uciesze jednych i nieszczęściu innych. Moi drodzy, to było po raz pierwszy. Natomiast drugie takie zdarzenie, bardzo podobne, które również miało związek z przedmiotami latającymi, to już było w czasie szkoły. Ja zawsze byłam takim uczniem bardzo, bardzo niepokornym, który zawsze robił to, co było zabronione.
I również w czasie podstawówki bardzo często z moją koleżanką uciekałyśmy na przerwie do sklepu i na przystanek i e, to był taki, taki plac obok kościoła, e, aby poobserwować ludzi, coś zobaczyć, coś porozmawiać i tak dalej, żeby tylko uciec z terenu szkoły. I zawsze to wyglądało w ten sposób, że jak tylko był dzwonek na przerwę, to wybiegałyśmy jak szalone przez boisko sportowe, a następnie przez dziurę w płocie, tam do sklepu i na przystanek i tak dalej. I wracając z powrotem, słyszałyśmy ten dzwonek, który wzywał nas na lekcję i znowu jak szalone biegłyśmy z powrotem. Z moją najukochańszą koleżanką Agnieszką, z którą mamy przewspaniały kontakt do dzisiaj i również ją teraz tutaj bardzo pozdrawiam. Moi drodzy, i pewnego dnia było to w ten sposób, że coś nas zatrzymało po drodze, coś, coś w jakiś sposób nas zafascynowało i oczywiście już było długo po dzwonku i my jak szalone wracałyśmy z powrotem, mimo tego, że lekcje już trwały. I trwała wówczas lekcja W F u, czyli um, sportu. I oczywiście na boisku było ćwiczenie rzucania piłką lekarską. Moi kochani, znając e, moje właściwości z dzisiejszego punktu widzenia, było to całkiem normalne, ale wówczas ja ich jeszcze nie znałam, nie wiedziałam, że one są jakieś nadzwyczajne i specyficzne. Moi drodzy, i biegnąc przez to boisko, pomyślałam sobie tak, o Boże, żeby mnie tylko nie trafiła ta piłka. No jak możecie sobie wyobrazić, dokładnie w tym momencie jedna dziewczyna rzuca za siebie piłkę lekarską. Nie wiem, czy to młodsze pokolenie wie, co są, jak wyglądają takie piłki lekarskie. Nie wiem, czy to się jeszcze teraz w szkołach stosuje. To są bardzo, bardzo ciężkie, takie ogromne piłki. Nie wiem, czy one są wypełnione pewnie jakimś piaskiem, które miały w jakiś sposób nas um, ćwiczyć naszą siłę i naszą kondycję. I moi drodzy, ja widzę, jak ta piłka leci i oczywiście trafia mnie prosto w głowę. I oczywiście ja padam na boisku <laughs> nieprzytomna. I to było kolejne takie zdarzenie z taką zdolnością jasnowidzenia, a jednocześnie tą zdolnością magiczną, gdy wierzycie, że coś się wydarzy, że wiecie, że to się wydarzy, albo przy pomocy swoich własnych właściwości to przyciągacie. Moi drodzy, ale to nie jest koniec. Kolejne, kolejne takie zdarzenie miało miejsce, gdy miałam jedenaście czy dwanaście lat i um, wiecie, jakie są i jakie były czasy u nas w Polsce, że nasz kraj jest bardzo religijny, bardzo katolicki. I pamiętam, że ja nigdy nie lubiłam chodzić do kościoła. To było zawsze takie dla mnie bardzo, bardzo trudne. Na szczęście moja rodzina mnie do tego nie zmuszała, ale czasami na takie główne jakieś wydarzenia trzeba się było w tym kościele pokazać, aby później dostać to bierzmowanie i tym podobne.
I moi drodzy, ja miałam wówczas taką przyjaciółkę, Monikę, z którą em, robiłyśmy wszystko takie, wszystkie takie rzeczy, które no, były dla dzieci jak gdyby zabronione, czyli robiłyśmy różne takie żarty, jak e, wieszanie różnych lalek e, na oknach u, e, u ludzi czy w opuszczonych domach i, i tym podobne, żeby ludzi wystraszyć, <laughs> ale to jest inny temat. I moi drodzy, wówczas z tą Moniką poszłyśmy na mszę i to było o godzinie osiemnastej wieczorem w zimie. I ja już nie mogłam na tej mszy wysiedzieć, już tylko chciałam iść do domu i do domu, ale oczywiście była komunia święta i wszystkie dzieci musiały iść do komunii. A że ja nie byłam wcześniej do spowiedzi, bo oczywiście znowu coś innego było ważniejsze, a moja koleżanka Monika była do spowiedzi, to ona zaczęła mnie kusić i mówi tak: przestań, nie wygłupiaj się, chodź, chodź, przecież nikt nie wie, że nie byłaś do spowiedzi, ale jak nie pójdziesz do komunii, to zobaczysz, ksiądz cię zapisze na liście i tak, do spalenia <laughs> na stosie. I moi drodzy, ona mnie przekonała do tego, żebym ja do tej komunii poszła, czyli wzięła tą, ten opłatek. I moja wiara była wówczas bardzo silna w to, co nas uczą, uczyli w kościele. I cały czas myślałam, Boże, to jest taki straszny grzech, że ja teraz wzięłam tą komunię, przyjęłam tą komunię bez wcześniejszej spowiedzi. A tak dużo nagrzeszyłam w moim życiu, uciekając z lekcji i tym podobnych, że na pewno mi się coś stanie i Bóg mnie teraz ciężko skarze. Moi drodzy, i oczywiście na takiej samej zasadzie, jak, jak działa magia, gdy wy jesteście o czymś bardzo, bardzo przekonani, tak wówczas było ze mną. Wracałyśmy już wieczorem do domu, oczywiście bardzo żeśmy się spieszyły, bo już było ciemno i to zawsze jest takie niebezpieczne dla dzieci, um, chodzić gdzieś po ciemku, ale że wszystko inne nas interesowało, to oczywiście znowu byłyśmy spóźnione i ja cały czas tylko myślałam, ojejku, moi rodzice się martwią i musimy szybko do domu. I wówczas um, ja otrzymałam od moich rodziców na jakieś tam urodziny czy na coś, coś, czego bym dzisiaj w życiu nie ubrała, ale wówczas e, ubrałam to i chodziłam w takim. To się nazywał króliczek, czyli z naturalnych, biednych królików zamordowanych. Była to taka dosyć długa kurteczka. Dlaczego wam to mówię? Aby wam wytłumaczyć, jak w ogóle doszło do tej boskiej kary w cudzysłowie, czyli tego, co sama w jakiś sposób wywołałam magicznie. Idąc po drodze było bardzo, bardzo ślisko, a że my zawsze byłyśmy względem siebie bardzo takie ostre, jak takie małe wilczki, które razem ze sobą walczą, to popychałyśmy się jedna drugą, jedna drugą, jedna drugą. A mój dom rodzinny do dzisiaj jeszcze leży W takim bardzo pięknym miejscu w Bielsku, gdzie rosną bardzo, bardzo duże drzewa po prawej i po lewej stronie drogi. Droga jest dosyć wąska i tam rosną kasztany, akacje i jest to niezwykle piękne miejsce. I tak idąc, wracając do domu i bardzo, bardzo się spiesząc, popychałyśmy się i ślizgałyśmy się na lodzie. I wówczas, moi drodzy, ja znowu odczułam tą zdolność jasnowidzenia, gdy moja koleżanka popchnęła mnie i ja w tym momencie, już jadąc na tych butach, wiedziałam, że coś mi się stanie. Wiedziałam, że stanie mi się to, co mi się stało. I wyobraźcie sobie, poślizgnęłam się oczywiście na lodzie. E, uderzyłam w takie bariery śnieżne. Jak wiecie, jak, e, jak odśnieża się drogę, to powstają po prawej i po lewej stronie takie bariery śnieżne. Przejechałam na moim króliczku, który możecie sobie wyobrazić, jak taka kurteczka jest bardzo, bardzo śliska. Przejechałam na brzuchu po tej barierze i następnie w dół i oczywiście głową w jedno z największych drzew, które rosły po drodze, drzewo kasztan naturalny. I moi drodzy, oczywiście wstrząs mózgu. To było znowu <laughs> następne moje takie zdarzenie. Natomiast e, kolejne wydarzyło się dopiero w klasie maturalnej, dokładnie przed maturą. I ja wówczas dawałam maturę z języka polskiego i z historii, ponieważ chciałam studiować historię i studiowałam ją. I bardzo, bardzo zależało mi jak naj, najlepszej ocenie właśnie z tej historii, żeby e, ta ocena maturalna umożliwiła mi e, dostanie się na studia. I bardzo mi na tym zależało i byłam tak niesamowicie zestresowana tą całą maturą jak nigdy wcześniej. Mimo tego, że ja zawsze do szkoły podchodziłam bardzo tak, jak to nazwać, z takim uśmiechem troszeczkę, bez takiego większego stresu, to wówczas ta matura z historii wywołała u mnie bardzo, bardzo głęboki stres. I moi drodzy, przez całą noc nie mogłam spać. Następnego dnia miała być matura. I ja cały czas myślałam o tym, Boże, co ja zrobię, jak ja nie zdam tej matury i co ja zrobię, co ja mam zrobić, <laughs> żeby zdać ją jak najlepiej. I moi drodzy, wówczas zasnęłam, to było chyba tylko na pół godziny i przyśniły mi się dokładnie te trzy pytania, które następnego dnia wylosowałam w maturze ustnej z historii. I to był taki najsilniejszy moment, w którym wiedziałam, że ta zdolność jasnowidzenia jest bardzo, bardzo silna. Bo dokładnie te same pytania, które wylosowałam następnego dnia i to w, dokładnie w tej samej kolejności. Już nie mówiąc o tym, że E, ujawniła się również w dzień matury ta zdolność e, magiczna <laughs> wywoływania pewnych rzeczy, a mianowicie gdy wsiadałam do samochodu, odwoził mnie mój tatuś świętej pamięci, wówczas na maturę. I pierwsze, co mi się zdarzyło, moi kochani, wy wiecie, jak ja kocham zwierzęta. I ubieram buty, buty na obcasie, takie czarne buty na obcasie, wówczas maturalne. I tak zastanawiam się, co jest w tym bucie, co jest w tym bucie. E, ściągam but, a w środku olbrzymi czarny pająk. On przeżył cudem jakimś i moi drodzy, to było niesamowite, bo wówczas zdałam sobie sprawę z tego, że pająki przynoszą szczęście. I ten taki sygnał był dla mnie tak silny, że byłam pewna, że zdam tą maturę, ale oczywiście tego nie było. To by było cudownie, jakby to już było wszystko. Moi drodzy, wsiadamy do samochodu, wsiadam do samochodu. Wówczas mój tata jeździł maluchem. Tak się uparli z moimi rodzicami i koniecznie nie, nie chcieli mieć żadnego innego samochodu, tylko tego maluszka. Wsiadam do tego samochodu, moi drodzy, i mój tata. Wysiadaj, co tak śmierdzi, wysiadaj, pewnie weszłaś w jakieś gówno. <laughs> Przepraszam was tutaj za sformułowanie, ale dokładnie, wysiadam z samochodu, cała zestresowana, mówię, tatuś, my musimy jechać, bo ja nie zdążę na maturę, ja, się, ja muszę zdążyć, ja muszę być wcześniej. Oczywiście, nie wiem jakim cudem, w całej okolicy nie było żadnych psów, nic kompletnie, ale oczywiście ja musiałam wejść w psie odchody. I oczywiście umycie tego buta, wyczyszczenie i ten następny sygnał, kochani, że wejście w gówno, za przeproszeniem, przynosi szczęście. I tak mniej więcej to wyglądało. I mam nadzieję, że ten filmik Was troszeczkę rozśmieszył i w taki bardzo, bardzo wiosenny sposób doda Wam energii na te kolejne dni. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. Jeżeli filmik Wam się podobał, to bardzo proszę o kciuka w górę. Jeżeli nie, to kciuka w dół. Wasza Maria Bucardi.